Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Minęła północ, gdy wreszcie dobiegł warkot pierwszego śmigłowca. W kilkunastominutowych odstępach wylądowało pozostałych pięć. Należało jak najszybciej przeładować do nich ekwipunek i wystartować do kolejnego etapu podróży, do Desert dwa. Musieli całą operację zakończyć przed świtem, gdyż mogły ich wykryć irańskie myśliwce. Mieli duże opóźnienie, czas naglił. Wtedy do pułkownika Beckwitha podszedł jeden z pilotów.
Sir, mam panu przekazać, że pozostało pięć śmigłowców nadających się do lotu.
Co jest do jasnej cholery?
Wydawało się, że pułkownik nie zrozumiał, o co chodzi pilotowi. Odwrócił się na pięcie i ruszył w stronę pułkownika Kylego.
Jim, porozmawiaj z Seifertem, tylko ty rozumiesz ten cholerny żargon lotników.
Pułkownik Beckwith sądził, że źle zrozumiał pilota, ale Kyle wrócił po kilku minutach wyraźnie zmartwiony.
Musimy nawiązać łączność radiową z dowództwem. Śmigłowiec numer dwa ma problemy z hydrauliką i Seifert obawia się, że dalszy lot może być niebezpieczny.
Jim, sprawdź to. Muszę mieć całkowitą pewność.
Kyle zasalutował i odszedł bez słowa w stronę śmigłowca numer dwa, ustawionego w pobliżu samolotu transportowego. Wspiął się do kabiny, gdzie pilot wskazał pęknięty przewód hydrauliczny, z którego wyciekał płyn. Nie wyglądało to zbyt groźnie, gdyż awaria nastąpiła w systemie pomocniczym i śmigłowiec mógł lecieć dalej. Jednakże gdyby nastąpiła awaria głównego systemu, oznaczałoby to katastrofę. Kyle uznał, że nie może podjąć takiego ryzyka, gdyż w najbliższym czasie śmigłowiec miał znaleźć się w ogniu walki, gdy jego urządzenia pracowałyby pod największym obciążeniem.
Możecie to naprawić?
W śmigłowcach jeden, trzy i siedem są kontenery z częściami zamiennymi. Na pewno mają takie przewody i płyn hydrauliczny.
Jak długo będzie trwała naprawa?
Do świtu lub dłużej.
Kyle zeskoczył na ziemię i ruszył w stronę Beckwitha.
Charlie, czy możesz rozważyć udział w operacji tylko pięciu maszyn? Przemyśl to dokładnie, zanim odpowiesz.
Pułkownik Beckwith doskonale rozumiał powagę sytuacji. Wiedział, jak trudne będzie lądowanie na terenie ambasady lub stadionu. Musiał zakładać, że co najmniej jeden śmigłowiec rozbije się lub zostanie uszkodzony pociskami irańskich strażników. Oznaczałoby to, że w Teheranie pozostaną zakładnicy lub komandosi. Pułkownik Kyle połączył się z dowództwem w Egipcie i zrelacjonował sytuację. Generał Vogt odpowiedział.
Poproś Orła, aby rozważył możliwość przeprowadzenia akcji z pięcioma śmigłowcami.
Gówno, nie!
Nerwy pułkownika Beckwitha nie wytrzymywały już napięcia. Później wspominał.
W tym momencie straciłem szacunek dla generała Wota. Do diabła, myślałem. Jak do cholery szef może wymagać tego ode mnie?
Beckwith opanował się szybko. Potwierdził swoją decyzję przerwania akcji. Powiedział do pułkownika Kylego.
Nie widzę możliwości.
Musimy przerwać akcję. Przekaż to generałowi.
Na pustyni była godzina pierwsza pięćdziesiąt siedem, gdy pułkownik Beckwith dowiedział się, że jego decyzja została zatwierdzona przez prezydenta Cartera. Nie miało to jednak większego znaczenia. Gdyby w Waszyngtonie uznano, że powinien kontynuować akcję z pięcioma śmigłowcami, udałby, że rozkaz nie dotarł do niego ze względu na zakłócenia łączności radiowej. O drugiej dziesięć komandosi zaczęli przenosić ekwipunek ze śmigłowców do samolotów. Piloci przygotowywali się do długiej powrotnej podróży. Czas naglił, zbliżał się świt. Stojące na pustyni śmigłowce i samoloty nie zostały zamaskowane, nie przygotowano stanowisk obrony przeciwlotniczej. W każdej chwili mogły nadlecieć irańskie samoloty. Wszyscy działali w ogromnym pośpiechu. Śmigłowce napełniały zbiorniki. O drugiej pięćdziesiąt dwa śmigłowiec numer trzy wystartował, aby nad kadłubami innych maszyn podlecieć do samolotu cysterny. Chmura pyłu uniesiona przez łopaty wirnika zakryła wszystko. Śmigłowiec wzbił się na kilka metrów. Pilot pochylił maszynę i wtedy łopaty zahaczyły o kadłub samolotu. Trafiły dokładnie w przegrodę między kabiną pilotów a przedziałem pasażerskim, w którym było czterdziestu komandosów. Śmigłowiec wytrącony z kursu runął na ziemię. Paliwo w jego zbiornikach eksplodowało i w ułamku sekundy wielka ognista kula objęła samolot. Komandosi zaczęli wyskakiwać na zewnątrz. Padali natychmiast na ziemię, słysząc wybuchy i gwizd pocisków nad głowami. To eksplodowały skrzynki z amunicją we wnętrzu kadłuba ogarniętego płomieniami. Czterech komandosów, choć odbiegli wystarczająco daleko od płonącego wraku, zawróciło, aby wyciągnąć z kokpitu uwięzionych tam pilotów. Uratowali dwóch. Żar bijący z płonących kadłubów uniemożliwił udzielenie pomocy innym. W samolocie zginęło pięciu pilotów. Obok płonął wrak śmigłowca, w którym zginął pilot i dwaj strzelcy. Po pół godzinie komandosi i piloci śmigłowców siedzieli już w samolotach. Silniki pracowały i wielkie transportowce jeden po drugim ustawiały się na pasie startowym. Pułkownik Kyle podszedł do Beckwitha.
Charles, na pustyni zostawiamy pięć śmigłowców. Nie mogę ustalić, co z nich zabrano, a co jeszcze jest na pokładach. Musimy zniszczyć te maszyny.
Powiadomię lotniskowce. Niech przyślą myśliwce, żeby zniszczyły śmigłowce po naszym odlocie. Przygotować się do startu.
O świcie samoloty irańskie wykryły opuszczone na pustyni śmigłowce. Gdyby przeszukano je od razu, los pułkownika Beckwitha, nadaremnie czekającego na Desert Two i nieświadomego katastrofy, byłby przesądzony. Irańczycy uznali jednak, że lądowisko i śmigłowce zostały zaminowane. Dlatego otoczyli cały teren, a myśliwce ogniem działek zniszczyły dwa śmigłowce. Dwa dni później prezydent Carter poleciał śmigłowcem do Fortu Bragg na spotkanie z żołnierzami Delty. Patrzył, jak zbliża się do niego sprężystym krokiem szczupły mężczyzna średniego wzrostu. Jak później powiedział, był to najtwardszy facet, jakiego widział. Pułkownik Beckwith stanął przed prezydentem, podniósł dłoń do beretu. W oczach miał łzy.
Panie prezydencie, Przepraszam, że pana zawiedliśmy.
Carter nie odpowiedział. Podszedł do niego i objął go ramieniem. czwartego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku odbyły się wybory prezydenckie. Wygrał je Ronald Reagan. Jimmy Carter miał nadzieję, że w ostatnich dniach jego prezydentury Iran zdecyduje się uwolnić zakładników, a on, prezydent, będzie mógł powitać ich na lotnisku. Przecież zasłużył sobie na taką satysfakcję. Pomimo nieudanej akcji komandosów negocjacje z Iranem trwały cały czas i zakończyły się sukcesem. osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, a więc dwa dni przed zaprzysiężeniem nowego prezydenta, było już pewne, że zakładnicy zostaną zwolnieni. Kiedy? Minęła noc z dziewiętnastego na dwudziestego stycznia. Ostatnia noc, którą Jimmy Carter spędził w owalnym gabinecie. Oczekiwał na wiadomość z Teheranu. Samolot z zakładnikami stał już na teherańskim lotnisku, lecz w ostatniej chwili wstrzymano odlot. Nad ranem dwudziestego stycznia okazało się, że samolot wystartuje dopiero po ceremonii zaprzysiężenia prezydenta Ronalda Reagana, która miała rozpocząć się na Kapitolu o godzinie jedenastej zero zero. Ajatollah Chomeini, zapiekły w nienawiści do Cartera, nie chciał dać mu ostatniej satysfakcji.
Sensacje dwudziestego wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.